Wrzuciłeś, Grzesiu, list do skrzynki, jak prosiłem? List, proszę cioci? List wrzuciłem, ciociu miła. Nie kłamiesz, Grzesiu? Lepiej przyznaj się, kochanie. Jak ciocię kocham, proszę cioci, że nie kłamię. Oj, Grzesiu, kłamiesz. Lepiej powiedz po dobroci. Ja miałbym kłamać? Niemożliwe, proszę cioci. Wuj Leon czeka na ten list, więc daj mi słowo. No, słowo daję i pamiętam szczegółowo. Liz był do uja Leona, a skrzynka była czerwona. A koperta, no, taka tego, nic takiego nadzwyczajnego. A na kopercie nazwisko i łuci ta ulica z numerem. I pamiętam wszystko, że znaczek był z belwedzerem, a jak wrzucałem list do skrzynki, to przechodził tatuś halinki. I jeden oficer też wrzucał wysoki, wysoki, taki wysoki, że jak wrzucał, to kucał. I jechała taksówka, i powóz, i krowę prowadzili, trąbił autobus, i szły jakieś trzy dziewczyny. Jak wrzucałem ten list do skrzynki. Hmm, ciocia pokiwała głową, otworzyła szeroko oczy ze zdumienia. Aj. Grzesiu, Grzesiu, przecież ja ci wcale nie dałam żadnego listu do wrzucenia.